www.sklep tanietkaniny.pl.
Dobre co? Świetne co?
www.sklep tanietkaniny.pl.
Dla ciebie. W naszym sklepie kupisz materiały na sztuki. Sztuka to składka, a na niej 6, 8 albo 10 metrów materiału. Przeglądając naszą ofertę, nie pomyl ceny jednej składki z ceną za 1 metr. Jeśli zobaczysz cenę, powiedzmy 60 zł, to pewnie jest to składka o długości nawiniętego materiału 10 metrów, a cena za metr to tylko 6 zł.
Dla zakładów szyjących, szwalni, również dla sklepów z tkaninami i dla wszystkich klientów detalicznych. Sprawdź naszą ofertę na www.sklep tanietkaniny.pl i kupuj materiały w cenach hurtowych.
Pamiętaj!